Ten festiwal co roku mnie zaskakuje tym, tą organizacją przede wszystkim, tym, jak sprawnie jest to zorganizowane, tym, jak, jak wiele ludzi w tym uczestniczy, wolontariuszy, którzy są fantastyczni, którzy są widać bardzo zmęczeni, ale ta miłość do kina daje im wiele energii.
Ja jestem kolejny raz na tym festiwalu i muszę powiedzieć, że ten festiwal mnie nie zaskakuje, bo ja wiem, że będzie mnie zaskakiwał, więc nie daję się zaskakiwać. To jest festiwal, na którym, który dla mnie oznacza dwie rzeczy. Jedna to jest poznanie filmów, których prawdopodobnie nie miałbym okazji obejrzeć gdzie indziej, a po drugie ja biorę udział w jury konkursu, w którym oglądamy sześćdziesięciotrzysekundowe filmy i wybieramy najlepsze z nich. I te, te filmy sześćdziesięciotrzysekundowe mnie zawsze zaskakują, dlatego nie jestem zaskoczony, że tak było też w tym roku.
Ten festiwal jak co roku zaskakuje takim bardzo ciekawym doborem filmów. Można tutaj zobaczyć e, filmy, których nie zobaczymy nigdzie indziej, albo takie, e, o których e, obejrzeniu musimy się naprawdę postarać. Także fajnie, że jest takie miejsce, które skupia fantastycznych twórców z całego świata, bo tu przyjeżdżają wszyscy. Super jest to, że te filmy są tak e, różnorodne, takie odważne często i no i fajnie, że też na, te nasze polskie filmy są tego częścią.
Ja myślałam, że taki sobie malutki festiwalik w Krakowie, a to jest po prostu wielki jak Gdynia. No, ogromny ten festiwal, taki, taki prężny, taki <laughs> dofinansowany widać i, no i fajnie, i fajnie, że tak po prostu to polskie kino idzie w górę.
Tutaj e, oferta festiwalu jest wspaniała. E, wspaniałe filmy z całego świata podejmujące najważniejsze tematy, trudne, kontrowersyjne, prowokujące. E, sama przyjemność.